Witajcie. Ponownie poruszam temat Magdaleny Żuk. Szczególnie dlatego, że to, co opublikowaliśmy około półtora miesiąca temu, okazuje się potwierdzać w różnych innych źródłach. Zmarła Magdalena Żuk pracowała w salonie kosmetycznym we Wrocławiu u kobiety o tych samych personaliach Magdalena Ż, plus jakiś tam dodatek do nazwiska. Szefowa Magdaleny Żuk, Magdalena Ż, również ma 27 lat. Pochodzi również z rejonu, z którego pochodziła Magdalena Żuk. Jak wynika z pozyskanych w różnych źródłach informacji, ojciec Magdaleny Ż, właścicielki salonu kosmetycznego, gdzie pracowała Magdalena Żuk przed swoim wyjazdem do Egiptu, jest bogatym komornikiem. Również potwierdza się fakt, że w przeszłości był biegłym sądowym. Matka zajmuje się inwestycjami w obrót kruszywem. Współpracuje z firmami z Florydy w Stanach Zjednoczonych. Co ciekawe, około 2 miesięcy temu w filmie, który został nam usunięty przez obsługę YouTube'a, wskazywaliśmy dokumenty z Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, gdzie Magdalena Ż, czyli ta pani od salonu, miała wpis do swojej ewidencji koncesję na kopanie, kopaliny generalnie. Nie chcę przywoływać dokładnie tego samego, żeby nie zostało to ponowny raz usunięte. Generalnie Magdalena Ż, ta właścicielka salonu kosmetycznego, zdaje się być zwykłą kosmetyczką prowadzącą swoją działalność. Niestety po zagłębieniu się w niektóre fakty z jej życia docieramy do bardzo kontrowersyjnych szczegółów. Jej ojciec przez lata współpracował z policją jako biegły sądowy. Jej matka jest dyrektorką szkoły, nauczycielką. Zajmuje się inwestycjami w obrót kruszywem. Co ciekawe, jej majątek, zanim zaczęła obracać kruszywem, sięgnął już 1 000 000 złotych. Magdalena Ż natomiast ma, nie wiem czy obecnie, natomiast wcześniej miała niezwykle wysokie udziały w spółce dysponującej uprawnieniami do eksploatacji złóż kruszywa naturalnego. Jej wspólnikami byli najczęściej na co dzień mieszkający na Florydzie. Co ciekawe, Magdalena Żuk, która tragicznie zmarła w Egipcie, bardzo chciała wyjechać na Florydę. <clears throat> Jeden z wspólników Magdaleny Ż, właścicielki salonu kosmetycznego, zasiadał w radach nadzorczych Onet Holding, Żabka Polska oraz Empik. A mało tego, zarządzane przez niego spółki składowały ropę dla Orlenu. W tej chwili Magdalena Ż zabrania jakiegokolwiek kontaktu ze sobą pod groźbą odpowiedzialności cywilnej i pozwów nawet na kwotę 50 tysięcy złotych, jeżeli ktoś będzie kontaktował się z nią w sprawie Magdaleny Żuk zmarłej w Egipcie. Wygląda na to, że Magdalena Ż wraz z Magdaleną Żuk, które były w identycznym praktycznie wieku, są bardzo do siebie podobne fizycznie, są bardzo podobne pod względem twarzy. Prawdopodobnie zostały pomylone w Egipcie. Być może to nie było polowanie na Magdalenę Żuk, tylko na Magdalenę Ż. I doszło do tragicznej pomyłki. Na pomyłkę wskazują przede wszystkim koneksje Magdaleny Ż, która prowadząc salon kosmetyczny ma dostęp do zezwoleń zupełnie innego rodzaju niż rodzaj prowadzonej działalności na wydobywanie kruszywa, majętność rodziców, bardzo, bardzo duże podobieństwo pomiędzy jedną kobietą a drugą, nawet podobieństwo w personaliach. Generalnie powinniście sami się zastanowić, co tak naprawdę mogło się wydarzyć i czy przypadkiem ktoś nie wystawił Magdaleny Żuk jako Magdaleny Ż, celowo wysyłając ją do Egiptu. Nie będziemy spekulować, kto to mógł zrobić, natomiast większość z Was i tak ma wyrobione własne zdanie na ten temat, wobec czego proszę o żywe komentarze. Oczywiście przepraszamy za niezbyt umiejętnie prowadzony monolog, natomiast nie chcieliśmy już korzystać z pomocy Iwony. Kto zna wcześniejszy materiał, ten z pewnością rozumie. Witajcie.